Witam Was bardzo gorąco w kolejnej powtórce. No i jak sami już zauważyliście, dzisiaj na kanale JeniecSzuji, tak jest. Świetny polski gracz, który dzisiaj pokaże nam deck na Shalanie. Rywalem jest, a dokładnie rywalką Cassandra. Tryb otwarty. No i tutaj co my mamy w tym deku u Shalana? Przede wszystkim są trony odnowy i są kreaturki odporne na łuty szczęścia. To może być <laughs> bardzo interesujące. Zobaczymy, jak się rozwinie ten pojedynek. Na razie mamy drugą turę. I co może zagrać JeniecSzuji? Zasadzkę. No super. Jest cicho ciemna z Sayamy. Te karty też mogą być bardzo ważnym ogniwem w doprowadzeniu do zwycięstwa w tym pojedynku. Zobaczymy. Trzecia tura, 3 surowce. Jest pierwszy damage. Można tutaj zagrać kolejną kreaturę, uwodzicielkę Kabuki. Ok. Co my mamy u Cassandry? No, standardowa Cassandra na plądrowaniu, na więzieniu i koszarach. <laughs> Mamy pierwsze koszary. Co ciekawe, jest już dwóch wilczych kapitanów na polu bitwy. Świetnie wyglądają te dwie kreaturki obok siebie. No i tu jest mocny trzeci rząd u rywala. Gracz niku Zigenzibite, który odpalił właśnie most.
No ładnie to wygląda. Zobaczymy, czym odpowie Jeniec Shui. Shinobi Ganshi. I można jeszcze coś zagrać. Cicho ciemna robi swoje. Wejdzie kolejny damage w Kassandrę. Tutaj rywal się skupia oczywiście na trzecim rzędzie. Ma tutaj już sporo damage'u, 7 punktów ataku. No zobaczymy, jak to rozegra Jeniec Shui. No mamy ducha srebrnego pucharu na blokersa. Kolejne koszary. No ładnie to wygląda u Kassandry. Tu jeszcze na ręce rywal ma Anaelkę. Wróćmy do jeńca Shui. Musi coś tutaj odpalić, tak aby rywal nie zadał ostatecznego damage'u. Ok, mamy most. Pozostało 3 surowce. O, królowa kapłanka. <laughs> No i faktycznie, poborca dziesięciny wylądował na cmentarzu. No bo tutaj był taki ukryty <laughs> w tym, no tu na samym dole. Zawsze ten jeden surowiec robi sporo. No ale tutaj bardzo ładne zagranie jeńca Shui. Wystawił zasadzkę w trzecim rzędzie na wprost koszarów. No, kolejna cichociemna z Sayamy. Bardzo ładnie to wygląda. Sytuacja została opanowana. No, spoko to wygląda. Akcja z tymi koszarami.
<laughs> Mega fajnie to wygląda. Dobra, tutaj <clears throat> rywal zrobił swoje. Zobaczymy, czym odpowie Jeniec Shui. Tutaj już można odpalić most. Nie most, tylko tron odnowy. <laughs> No i mamy tutaj dwie karty czcigodnego Kappy. Za chwilę będzie odpalona też pasywka Shalana. Czy to w tej turze? Czy jeszcze nie? Tak jest. Jest czwarty punkt do siły. Ale z kolei jeszcze nie można odpalić tronu. No to ma spory dylemat, widzę Jeniec Shui. Jest czcigodny Kappa wystawiony przez jeńca. No tylko właśnie, on tu chyba miał spełnić inną rolę. No ale Shalan ma tylko 8 punktów zdrowia. No tak, tutaj ewidentnie Jeniec Shui blokuje dostęp do swojego bohatera. Między innymi niestety czcigodnym Kappą. Ochrona przed łutami szczęścia. Rywal zagrywa wróżbitę i wyciąga więzienie. I od razu zagrał ten łut szczęścia. Co dalej? 0 surowców do wykorzystania. Można na pewno odpalić piąty punkt do łutu i dotrwać do kolejnej tury.
No niestety, teraz poświęci Jeniec Shui świetną kartę, świetnego strzelca, cichociemną z Sayamy. No dobra, po raz kolejny wróżbita. Chodziło o cesarską wierność Kasandry, okej. Ale czy to było dobre zagranie w tym momencie, kiedy Jeniec Shui ma 0 kart na polu bitwy? A w sumie wróżbita kosztuje tylko 2 surowce, tylko lub aż. 5 do 8. No i mamy czcigodny Kappa, Last Man Stand, po zagraniu tronu odnowy. I to teraz Jeniec Shui rządzi w trzecim rzędzie. Jest 5 ataku plus zasadzka. Tak, jednak jest tutaj blokada, ale jest tutaj ochrona przed atakiem wręcz od świętego Pretorianina. I jeszcze 3 surowce.
No, pieśniarka strumieni w tym momencie dochodzi. No nie jest to rewelacyjna karta. Z 3 HP. Wodzicielka Kabuki. Blokada na koszary, ok. I 7 surowców. No dobra, jest wilczy kapitan na cmentarzu. Tutaj też Shinobi Ganshi dobiera kartę. Jeżeli któraś karta wróci z pola bitwy do ręki przeciwnika. A tymczasem jest tutaj małe combo, zagrany elitarny giermek od Kassandry. No i tutaj jest damage zablokowany. Blokada przed damage'em oczywiście od tych kreaturek z trzeciego rzędu. Tutaj cały czas rosną koszary. Raja, kolejna karta, która jest odporna na łuty szczęścia. I mamy tron odnowy. No i zobaczcie, tutaj jeszcze można zagrać cicho ciemną z Sayamy, która kosztowała 0 surowców. No fajnie. Bardzo dobre 3 karty od Jeńca Shui. W tym momencie na planszy 5 do 10.
No i jest też plądrowanie. No i Cassandra ma 5 surowców. Ale ładny moment. Wyczekał Jeniec Shui. No w sumie doszło teraz plądrowanie jeńcowi. No ale dobra, tu jest ten problem. Tu są te karty odporne na strzelców i atak wręcz. Elitarny giermek i oczywiście święty pretorianin. No niestety. <laughs> Są kolejne zasadzki. Świetne kombo z tymi kreaturkami odpornymi na łuty szczęścia i te zasadzki. Fajnie to wygląda. Na czarną godzinę jest jeszcze tron odnowy. Są dwa mosty. Kolejny Shinobi Ganshi. Kolejno. Po raz kolejny zagrana ta karta. I wygląda to całkiem nieźle. Delikatnie mówiąc. Ale tutaj już mamy 13, 14 surowców. 16. Super pojedynek. Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. No, naprawdę. Chwilami wyglądało na to, że to już Jeniec Shui jest bliski przegranej. Przed chwilą widzieliśmy to u Cassandry. A tutaj rywal raczej się to zablokuje. Ma 9 surowców. O proszę, ołtarz Aszy nawet. No cicho ciemną. No, dużego wyboru tutaj nie było. I plądrowanie teraz od Cassandry.
Plus jeszcze elitarny giermek. Ale jaja. Świetnie tutaj grają obaj gracze. Super pojedynek. 5 do 10 i tylko 6 surowców do wykorzystania. 7. No zobaczymy. No doszedł kolejny czcigodny kappa. No tutaj na pewno ma dylemat. JeniecSzuji, co zagrać? Można odpalić tron odnowy, ale w kolejnej turze rywal może się zbudować od nowa. Można zagrać plądrowanie z mostem na przykład. Czy pójdzie drugi most? Coś takiego. No dobra. <laughs> Trzecie koszary. I do kompletu czwarte, ale jaja. No ale czy to nie będzie przeszkadzało w wystawianiu innych kreaturek? No tu ewidentna zapora przed atakami. Dwóch elitarnych giermków i święty pretorianin z jednym HP, który prawdopodobnie utrzyma się nadal przy życiu. No tak, bo jeszcze pojawiła się Anaelka, która go uzdrowiła.
No nie ma tu szybkiego ataku. <laughs> Ale jest tron. No ale jest za to finta. Nie ma szybkiego ataku, ale jest finta. Tylko że tutaj rywal, no on tutaj ma sporo tych tanich kreaturek i ma tego pełno w tej chwili. No zobaczymy, zobaczymy, jak to rozegra Jeniec Shui. Tak jest, zdecydował się na tron odnowy i te wszystkie kreaturki kosztują 0, które przed chwilą wystawił Jeniec Shui. Do tego 6 damage'u, 5 do 1. No niesamowita sprawa, ale to jest patowa sytuacja w tym momencie. Nie ma jak załatwić tych kart. I jeszcze kosmiczna reorientacja. No proszę. Ale czy tu przeciwnik sam sobie nie zaszkodził? Zobaczymy, co zostało na ręce. A doszedł teraz tron odnowy, ale jaja. Jest plądrowanie. Jest kolejny czcigodny kappa. Tak jest. Jest to tron odnowy. Jest to GG. Świetny pojedynek, 15 tur. No, fajne combo na tym bohaterze, na Shalanie. Z tronami odnowy.
Bardzo przyjemny pojedynek. Fajnie, że tutaj obaj gracze grali wolno, bo mógłbym się nie połapać w tym wszystkim. A tak mniej więcej jakoś to wyszło. <laughs> 24 minuty. Wow. Zleciało jak 4. Dobra. Luknijmy na statystyki. Użyte stworzenia 30 do 29. No spoko. Super. Dzięki jeszcze raz za tę powtórkę. No, od jeńca Szui to zawsze wiadomo, że będzie to mega pojedynek. Tak jak od was wszystkich. No, ja w każdym pliku coś tam fajnego widzę. I mam nadzieję, że wy, drodzy widzowie, też. No co, kochani. Zapraszam was do komentowania tej powtórki i do zaglądania na kanał. No bo oczywiście nadal Duel of Champions żyje. Żyje u Spidera i zobaczymy, jak to dalej będzie. A to na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Hej.